Dobrze, że mam biurko takie, które się podnosi samo do góry. To mogę sobie troszkę tutaj wami pomanewrować. Czy to już ma sens? Wczoraj y, wrzucałam wam na Instagramie, że miałam taką mega ochotę na ciasto i akurat napisała do mnie sąsiadka es em es-a, czy jesteśmy w domu. Mówię, no, napisałam, że tak. I nagle magicznie, dosłownie napisała mi tego es em es-a minutę po tym, jak pomyślałam, że zjadłabym ciasto. I magicznie wspaniała, jeszcze ciepła szarlotka pojawiła się na moim stoliku, więc super. A jak już zjedliśmy, to tak, nie wiem, z dwie godziny później e, sąsiadka pisze, czy lubimy chałkę. Więc jeszcze wczoraj chałeczka nam się pojawiła w domu, więc dzisiaj na śniadanie idealnie e, posmarowałam ją sobie dżemem, bo chyba tak się je chałkę. Ja nie jestem ogólnie jakąś koneserką chałki, na przykład w restauracjach nigdy jej nie wybieram, a wiem, że na przykład często w takich meksykańskich daniach się ją je ze słonym daniem, a ona jest słodka, dlatego ja jej nie wybieram, bo jakoś mi się to gryzie, ale no teraz sobie troszkę już spróbowałam, troszkę już sobie ugryzłam i jest przepyszna. Taki kącik kulinarny. Bardzo mi w ogóle brakuje takiego sąsiadowego, takiej sąsiadowej współpracy żywieniowej, bo na naszym wrocławskim osiedlu, jak mieszkaliśmy, to bardzo dobrze sobie żyliśmy z niektórymi sąsiadami i wymienialiśmy się jedzeniem albo zapraszaliśmy kogoś do siebie na jedzenie, bo na przykład wyszło nam za dużo, a bardzo często nam wychodziło za dużo jedzenia, więc to było fajne. Czasami nawet jakieś e, robiliśmy sobie, jak to się nazywa, niespodzianki, że na przykład robiłam cynamonki albo coś tam się piekło i się e, do sąsiadów zanosiło i też nieraz właśnie oni bawili się z nami w Mikołaja i coś mieliśmy pod drzwiami, więc naprawdę spoko. Więc się cieszę, że tutaj też będzie na to przestrzeń. Ja wracam do pracy, coś trzeba poklikać. Zobaczymy, czy będziecie oglądać tego vloga, bo dosłownie wczoraj y, mieliśmy fajną dyskusję, bo wrzuciłam na Instagram y, miejsce na to, żeby dać przestrzeń Wam do tego, żebyście dali mi informację, co chętnie byście obejrzeli na kanale. No i bardzo często pojawiały tam się vlogi. A ja tak widzę po statystykach, że te vlogi nie oglądają się jakoś super, super. Ale też pisaliście mi na priv, trochę pogadaliśmy, że jednak te vlogi spoko i że w ogóle dałam też y, taką, takie pytanie, bo ktoś zaproponował dzień z życia, a ja w ciągu dnia z życia nie jestem w stanie przeczytać całej książki y, i czy te vlogi mogą być też mniej książkowe. I wszyscy poza chyba trzema osobami zagłosowali, że spoko, nie muszą to być treści zawsze w stu procentach książkowe, więc testowy vlog, zobaczymy, czy Wam się spodoba i czy będziecie oglądać, więc zawsze możecie w komentarzach coś napisać od siebie, co Wam się podoba, co nie, co zmienić, co mogłabym pokazywać, czego więcej bym mogła pokazywać, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy, to sekcja komentarzy jest zawsze dla Was.
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, come and see what you've been missing on a little slice of heaven. It's the only place worth living, worth living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime. For you and I, carefree attitude. Who cares what the people think?
Mega fun mam z nagrywania tego vloga. To jest, moi drodzy, bieżnia, ale nie taka bieżnia do biegania, tylko bieżnia do chodzenia, bo ja mam mega problem. Mam mega problem z siedzeniem. Mimo że mam ergonomiczne stanowisko w domu i zresztą w pracy było tak samo, nawet jak miałam super wszystko przekminione i mam monitor duży, bo nie wyobrażam sobie w ogóle pracować na przykład na laptopie, żeby mieć tą głowę tak pochyloną. Więc naprawdę mam wszystko na biurku super zorganizowane, ale no ja nie jestem w stanie siedzieć poprawnie przez wiele godzin, a też siedzenie zabija. I to nie jest żart. Są takie badania, które potwierdzają, że to siedzenie bardzo ma szkodliwy wpływ na zdrowie, nawet jeżeli jesteśmy na co dzień bardzo aktywni fizycznie. I już od bardzo, bardzo dawna myślałam sobie o tej bieżni. Próbowałam też sobie stać przy biurku, ale to też u mnie nie spełnia swojej roli z tego względu, że ja mam niestety zły nawyk stania na przenoszenia ciężaru na jedną nogę. Nie, nie potrafię stać prosto na dwóch nogach. Prawdopodobnie jest to związane z jakimś moim nawracającym rotowaniem się miednicy, spiętym karkiem, plecami, w ogóle całą tą taśmą, każdą w sumie, bo jestem bardzo fizjoterapeutycznym człowiekiem, pacjentem generalnie, niekończącym się. A jak chodzę, to jest okej i generalnie najlepiej spędza mi się czas spacerując, więc stąd ta bieżnia, więc rozpakujemy ją sobie razem. Tutaj mam z jednej strony napisane non-open site i zastanawiam się, czy zrobię to dobrze, a znając mnie i moje możliwości, pewnie nie. Tutaj mam skrobaczkę do skrobania kleju po kaflach, ale nikogo to nie interesowało. Jest nawet instrukcja. Open and check, turn upside down. O, to już tego nie zrobimy. Ten hours later. Mamy progres.
A! W ogóle, o, wy tego nie wiecie, ale ja mam jakąś taką taśmową fobię i ja nienawidzę, jak coś się do mnie klei. Nie lubię taśmy klejącej, nie lubię dotykać strecza, właśnie takich rzeczy. Mm-mm. Powinnam ją teraz otworzyć, ale jak?
Strak.
Okej. Możecie się zastanawiać, co robię. <laughs> Ale y, co roku w ogóle obiecujemy sobie z Grześkiem, że przygotujemy jakieś słodycze dla dzieci na Halloween. I my nigdy nie mamy nawet słodyczy w domu. Raz po pierwsze, dlatego, że jak coś jest kupione, to ja sobie to chomikuję, ale u Grzegorza w głowie trzeba zjeść od razu takie rzeczy. One nie mogą leżeć na czarną godzinę w szufladzie, bo przecież może wybuchnąć wojna i możemy już nie mieć możliwości zjeść tego czegoś. Oczywiście trochę się nabijam i, i zawsze zapominamy o tym Halloween, bo nigdy go jakoś nie obchodzimy, nie myślimy o tym i tak dalej. I w tym roku stwierdziliśmy, że już dobra, na pewno. I teraz ostatnio, jak byliśmy na jakichś zakupach w Lidlu, zobaczyliśmy, że <laughs> Lidl wrzucił taki merch po prostu do, do sprzedaży i można było kupić sobie różne takie słodycze właśnie sygnowane tym Halloween i zobaczyłam, że jakieś dziecko ma ten, ma to wiaderko i mówię, dobra, wracam, już byliśmy w kolejce, mówię, wracam po to wiaderko, bo będzie to cool, bo jak przyjdą te dzieci, to im to tak, wiecie, dam im to i będą mogły sobie pogrzebać w ogóle. Aha, no i druga rzecz jest taka, że my nigdy nie mamy w ogóle tego typu słodyczy, jak coś to mamy jakieś ciasto kupione albo czekoladę, no a to nie są takie rzeczy, które można łatwo komuś dać, no a jednak to są takie rzeczy, które no łatwiej jest po prostu tym dzieciom dać.
Więc w tym roku stwierdziłam, że się przygotujemy i ja jestem taką osobą, że jak złapię na coś zajawkę, to zaraz muszę to zrobić, więc Halloween jeszcze chyba ze dwa tygodnie, ale nie szkodzi. Ja już mam fan, mam zabawę, że sobie to przygotuję. Te dzieci <laughs> sobie tutaj będą grzebać i mam nadzieję, że w ogóle jakieś do nas przyjdą, bo my się dopiero co przeprowadziliśmy na tę wieś i nie znamy tu nikogo i nie wiemy, czy dzieci chodzą tutaj po cukierki. Więc ja tych cukierków jeść nie będę, ale zabawnie, bo, bo mam fun. Mam nadzieję naprawdę, że te dzieci przyjdą. No a tak poza tematem halloweenowym, to tak jesieniarsko jeszcze y, mogę Wam wspomnieć, że zaczęłam, znaczy zaczęłam, jestem w trakcie czytania Rebeki Daphne du Maurier. I tak jak jeżeli oglądacie moje filmy i widzieliście filmy wcześniejsze, w których mówiłam o ptakach Daphne du Maurier, chociaż chyba dopiero w jednym wspominałam o tej książce, bardzo jestem zasmucona faktem, że ja tak długo czekałam z tym, żeby zacząć czytać w ogóle literaturę Daphne du Maurier, bo ja się stresowałam, że to będzie trudne, że językowo będzie bardzo wymagające i tak jakoś nigdy nie było dobrego czasu, żeby sięgnąć po jej twórczość. I przy ptakach okazało się, że jest ona bardzo przystępna, ta twórczość, że to, to pióro jest lekkie, myślę, że to jest też kwestia tłumaczenia. I naprawdę bardzo szybko przyswoiłam sobie te ptaki, bardzo też mnie one zachwyciły i to była ogromna dla mnie przyjemność i nie musiałam długo czekać, żeby sięgnąć po kolejną książkę tej autorki. I ostatnio jak we Wrocławiu widziałyśmy się na kawę z Alex, z kanału Alex and the Books, to wstąpiłyśmy do księgarni oczywiście i poprosiłam ją, żeby wybrała mi tak na spontanie jakąś jedną książkę, którą mam przeczytać jeszcze w październiku, żeby ona była taka właśnie pasująca na jesień. No i Alex wskazała mi właśnie Rebekę i słuchajcie, jak to się dobrze czyta. Swoją drogą, ja czytam tę lekturę bardzo długo, ale nie dlatego, że jest trudna. Ona znowu jest bardzo przystępna, chociaż czuć tutaj to słownictwo i czasami ta stylistyka zdań jest taka, no że czuć, że to jest ten rok chyba tam trzydziesty ósmy, bo akurat Rebeka jest chyba z trzydziesty, trzydziesty ósmy, tak, yy, ubiegłego wieku. I, ale nie jest to w takim stopniu, żeby to było trudne albo mm, jakieś nieprzyjemne, a właśnie w drugą stronę to dodaje takiego klimatu tej książce i naprawdę łatwo jest nam się przenieść w te czasy, kiedy ta książka była pisana i kiedy ta historia, i gdzie ta historia jest osadzona. Ja jeszcze nie skończyłam jej czytać, ale mogę Wam wspomnieć, o czym jest ta książka. Oczywiście ja też wcześniej w filmie powiedziałam Wam, chyba w filmie T B R-owym, że tytułowa Rebeka tutaj jest obecna. Natomiast nasza główna bohaterka nie ma na imię Rebeka. Przepraszam za ten hałas. Wyprowadźcie mnie z błędu, jeśli się mylę. Być może jest to moja nieuwaga, ale wydaje mi się, że my tutaj nie poznajemy imienia głównej bohaterki. Ona jest nową panią de Winter, a Rebeka to jest była zmarła żona naszego pana de Wintera, czyli małżonka naszej głównej bohaterki, której imienia nie znamy. Troszkę pokrętnie zaczęłam o tym opowiadać, ale mamy tutaj historię, w której mm, pewna młoda dziewczyna pracuje w Monte Carlo jako taka dziewczyna do towarzystwa, jest na taką szkoloną, szkolona, ale to nie, nie mam tutaj na myśli żadnej nierządnicy ani nic w tym stylu. Po prostu ona jest na, nazwijmy, takim wychowaniu pewnej kobiety, która prowadzi mm, hotel, a jej rodzina nie żyje, no i ona tam u niej się uczy. No i generalnie w bardzo, może nie w złych warunkach ona żyje, ale ta jej pracodawczyni jest taką kobietą, której no nie da się polubić. Jest bardzo taka natrętna, ci goście hotelowi też za nią nie przepadają. Ona lubi plotkować, zadawać e, niestosowne pytania, trochę jak taka pani z okna czasami, która monitoruje osiedle i nie czai, że nie warto zadawać pewnych pytań. E, W ogóle też wydaje mi się, że wszyscy bohaterowie, którzy są w tej książce tutaj pokazani, ciężko jest ich lubić i oni raczej są tak celowo wykreowani, żeby właśnie nie darzyć ich sympatią. Niemniej główna bohaterka, ja jestem jej fanką, bo to jest młoda dziewczyna w momencie, kiedy ją poznajemy. Ona, będąc w tym Monte Carlo, poznaje pewnego mężczyznę, pana de Wintera, który tam przyjeżdża do tego hotelu. Oni po bardzo krótkiej znajomości wychodzą za siebie i ona jedzie właśnie z nim do tej posiadłości, Manderley chyba, jeżeli dobrze wymawiam, i to jest ogólnie taka posiadłość wielka, rozległa, tak bogato urządzona, z wielkimi ogrodami. No właśnie tak jak nam się kojarzy ten rok trzydziesty ósmy yy, i miejsca, w którym, w których mieszkają wysoko urodzeni ludzie. No i ona tam jedzie i okazuje się, że tak naprawdę nie zna tego swojego małżonka, no bo wyszli za siebie bardzo szybko i no tak naprawdę nie miała możliwości go za dobrze poznać. Ale to nie jest wszystko, bo okazuje się, że tam na miejscu w tej posiadłości jest dużo ludzi, którzy tam pracują, jest służba, są ludzie, którzy bardzo tęsknią za tą tytułową Rebeką, czyli tą pierwszą żoną pana de Wintera, Maxima, bo jego imię tutaj jest nam podane. Bardzo ta książka jest, powiedziałabym, nierówna, ale to jest dosyć nietrafione słowo, ponieważ ja tutaj mam coś pozytywnego na myśli, bo tak, na początku poznajemy tą dziewczynę, ten początek jest bardzo wolny, niespieszny, trzeba oczywiście lubić tego typu literaturę i być przyzwyczajonym albo być po prostu gotowym na to, że to nie jest wartka akcja, że to jest klasyczna literatura, która ym, Czytana przez kogoś z przypadku może zostać nazwana po prostu nudną i tyle. Natomiast ten początek jest niespieszny, później przenosimy się do tej wielkiej, tajemniczej, owianą, owianej sławą posiadłości. Tak to właśnie wygląda, jak się buduje jakieś wielokrotnie złożone zdania na spontanie. Natomiast tam robi się bardzo tak jesiennie, niepokojąco. Jest ta służba, są jakieś pokoje, wschodnie skrzydło, zachodnie skrzydło. Mam na myśli tą właśnie posiadłość. Te meble, wykończenie tego pokoju, zachowania tej służby, to wszystko jest takie no, idealnie do przeczytania na jesień, żeby być w takim mrocznym, lekko niepokojącym klimacie. I my poznajemy to miejsce razem z główną bohaterką i też nie wiemy, co będzie na nas czyhało za rogiem, kiedy wyjdziemy ze swojej komnaty na przykład. I jest tak bardzo niepokojąco. Natomiast ja doszłam już do tego momentu, w którym zaczęło się bardzo mocno dziać, bo jestem na trzysta piętnastej stronie, a wszystkich jest ich tam chyba czterysta czterdzieści, coś takiego, więc naprawdę już została mi końcówka. I ja totalnie nie spodziewałam się tego, co ja tutaj dostałam na tej trzysta piętnastej stronie, bo nagle tutaj za-, za-, czuję, że zacznie się bardzo mocno, mocno dziać, jeżeli chodzi o fabułę. Wychodzi tutaj na wierzch pewna tajemnica. Ogólnie cała ta historia jest owiana taką tajemnicą tej posiadłości, tej byłej pani de Winter, tego ich małżeństwa, poznawania tych wszystkich ludzi, ale tutaj nagle pod koniec wyskakuje taka informacja, że jeżeli e, troszkę może nudzilibyście się na początku, to wydaje mi się, że ta końcówka naprawdę zrekompensuje Wam te takie momenty, w których brakowało Wam e, tej akcji. Mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie e, i muszę powiedzieć, że tak jak czytałam ją sobie bardzo niespiesznie, e, czytam ją bardzo długo, bo chyba już z tydzień, a no, okej, może to nie jest jakoś super długo, bo tak po prostu ym, czyta się standardowo książki, natomiast dla mnie to jest dosyć y, dużo dni, jak na czytanie jednej lektury, y, ale czytałam ją sobie wolno z tego względu, że ona bardzo była satysfakcjonująca. Ja się delektowałam tą książką i szkoda mi było po prostu ją kończyć. Ale czuję, że teraz, po tym, co się tutaj wydarzyło na tej trzysta czternastej stronie, czuję, że przeczytam ją po prostu na raz. Ale no już niestety nie będę mieć możliwości opowiedzieć Wam o tym w tym vlogu, więc możecie dać znać, czy to jest dla Was ok, że ja nie jestem w stanie z oczywistych względów w ciągu jednego dnia skończyć danego tytułu i czy takie vlogi raz na jakiś czas są dla Was w porządku, po prostu w ramach takiej rozrywki, chociaż moim zdaniem takie książki, książki, filmy typowo książkowe też mają mieć funkcję rozrywkową, a nie edukacyjną, czy jakąś tam, wiecie, analizującą literaturę w taki profesjonalny sposób. Także dotarliśmy sobie do końca tego vloga. Ja jak zwykle bardzo dziękuję Wam za obejrzenie i widzimy się w następnym filmie. Cześć!